Cześć! Rynek nieruchomości znajduje się w specyficznym momencie. Mamy dużą podaż, niewielkie spadki cen, inwestorzy i klienci czekają na większe spadki. Z drugiej strony mówi się, że obniżka stóp procentowych może ruszyć rynkiem. Ale pytanie brzmi, czy w świetle zmian przepisów, które nastąpiły, które mają nastąpić, możemy mówić o spadku cen? O tym porozmawiam dzisiaj z Jarosławem Strzeszyńskim. Jarku, na co dzień zajmujesz się wyceną nieruchomości, analizujesz rynek nieruchomości, analizujesz przepisy, procesy administracyjne i widzisz, jak realnie zmiana przepisów wpływa na ceny, na rynek nieruchomości. Ale zacznijmy może od podstaw. W jakiej kondycji aktualnie jest rynek nieruchomości?
Aktualnie rynek nie jest ani w bardzo złej, ani w bardzo dobrej kondycji. Zmieniło się to, że na pewno nie jest to już w tak dużym stopniu rynek dewelopera. Zwiększona jest podaż, klienci mogą wybierać mieszkania. Nie ma już takiej sytuacji, że deweloper, kończąc budowę, ma sprzedane w zasadzie wszystkie mieszkania w inwestycji i sprzedaż odbywa się głównie na etapie dziury w ziemi i trwającej budowy. Teraz w skończonych już inwestycjach znaczna część, nawet 50% lokali jest niesprzedana. To nie jest jakaś sytuacja, która na świecie byłaby nienormalna. Raczej jest to sytuacja, która zmieniła się w kierunku bardziej normalnej i zrównoważonej. Z jednej strony nie ma bankructw, z drugiej strony nie ma klientów, którzy nie są w stanie kupić mieszkania, bo trochę za późno się na to zdecydowali i już ktoś im to mieszkanie w upatrzonej inwestycji kupił, a nowych w ofercie nie ma.
Czyli mamy rynek klienta?
Nie, rynek zrównoważony. On w tej chwili chyba dopiero ukształtuje się sytuacja w zależności między innymi od legislacji, w zależności również od sytuacji gospodarczej, od wzrostu czy spadku wynagrodzeń, który przeważnie podąża za wzrostem albo spadkiem PKB. Ten rynek albo zmieni się w taki sposób, że wzrośnie popyt, albo w taki sposób, że ten popyt nie wzrośnie. Trudno mi powiedzieć, czy on może w stosunku do obecnego poziomu bardzo spaść. Tu musiałaby nastąpić jakieś wyraźne pogorszenie chyba sytuacji gospodarczej, bo te mieszkania, które obecnie są sprzedawane, to już nie jest w przeważającej większości produkt inwestycyjny, tylko większość są to mieszkania kupowane na własne potrzeby.
Czy w świetle tego, co powiedziałeś, braku wyraźnych trendów spadkowych, wzrostowych, mówimy o cenach nieruchomości, zmiany legislacyjne mają tutaj jakieś przełożenie, będą korelowały albo korelują z cenami, mogą przyczynić się do ewentualnego spadku albo wzrostu cen i tutaj może zacznijmy od warunków technicznych. Coraz większe obostrzenia nakładane są na inwestorów, obostrzenia środowiskowe, obostrzenia techniczne. Wiąże się to niewątpliwie z większymi kosztami inwestycyjnymi i czy te koszty mogą przyczynić się do realnego wzrostu cen?
W zależności od tego, czy marża dewelopera jest wyższa czy niższa, wzrost kosztów budowy będzie miał większe albo mniejsze znaczenie. Przy dużej 30% marży, jeżeli następuje niewielki wzrost kosztów, nie musi on w zasadzie w ogóle wywołać wzrostu cen. Z tym, że duża marża oznacza przeważnie to, że sytuacja na rynku jest taka, że jest to rynek sprzedającego z nadmiernym popytem. I wtedy tego typu zmiany wykorzystywane są jako uzasadnienie do zmiany poziomu cen. Z drugiej strony przy cenach, które nie rosną i nie mają szansy specjalnie wzrosnąć ze względu na barierę popytową, powyżej pewnych cen kupujący nie są w stanie udźwignąć kosztów tego zakupu. Wzrost kosztów budowy wcale nie musi spowodować wzrostów kosztów inwestycji, a jedynie zmniejszenie marży dewelopera. Czy deweloperzy pogodzą się z tym zmniejszeniem marży, czy będą jednak próbowali cenę podnieść w związku ze wzrostem kosztów budowy, to zobaczymy. To będzie zależało od sytuacji rynkowej. To są naczynia połączone. Popyt, podaż kształtują możliwość ustalania marży. A przy tak wysokiej marży, z jaką mieliśmy do czynienia ostatnio, rzędu 20-30%, faktycznie jest możliwość kompresji tej marży i wtedy ceny nie wzrosną, ale jeżeli marże spadną ze względu na koszty budowy, na pewno inwestycji będzie mniej i mniejsza będzie podaż.
Jarku, powiedziałeś, że to jest rynek klienta, mówisz bardziej, że to jest rynek teraz zrównoważony. Mówisz o tym, że tutaj znaczenie ma marża, ale teraz czy w świetle tych zmian warunków technicznych, dodam tutaj jeszcze chociażby zmiany związane z koniecznością certyfikacji budynków, ESG, która z jednej strony ma podnieść komfort życia, a z drugiej strony jednak będzie powodować, że realny koszt inwestycji będzie wyższy.
Tak, wzrost kosztów inwestycji to na pewno nie jest czynnik, który by skłaniał do obniżki cen. Czyli na pewno zmiany rozporządzenia nie są czynnikiem, który powodowałby spadki cen, a raczej ich wzrost. Z drugiej strony to nie tylko powoduje te zaostrzone wymogi i konieczność spełnienia zaostrzonych wymogów energetycznych, powoduje nie tylko wzrost kosztów, ale też i spadek kosztów użytkowania na dalszym etapie. Te koszty użytkowania przede wszystkim nie będą obejmowały konieczności remontów. W starych mieszkaniach trzeba będzie wymieniać okna, docieplać budynki i w związku z tym będzie pogłębiać się przepaść cenowa pomiędzy mieszkaniami nowymi a starymi. To spowoduje, że więcej klientów będzie chciało dokonać zakupów na rynku pierwotnym. Czyli z jednej strony wzrost kosztów budowy tylko i wyłącznie ze względów opłacalności inwestycji raczej powinien powodować tendencję wzrostu cen. Z drugiej strony paradoksalnie klient, kupując lepsze mieszkanie, które będzie w przyszłości wymagało mniejszych nakładów i kosztów podczas użytkowania, też niedługo zacznie dostrzegać, że warto. W związku z tym podejrzewam, że w długim okresie czasu raczej te ceny będą rosły, natomiast z drugiej strony nie mogą wzrosnąć zbyt dużo, o ile klienci nie będą w stanie pokryć zwiększonych kosztów zakupu.
Powiedziałeś, Jarku, że ta różnica między rynkiem wtórnym a pierwotnym może się zwiększyć. Tutaj jeszcze kwestia nie tylko warunków technicznych, które mają realny wpływ na zwiększenie kosztów realizacji budynków, ale chociażby ustawa schronowa.
Tak, to kolejny składnik kosztów, który będzie podnosił cenę wybudowania budynku. Z jednej strony są to koszty, które teoretycznie mają być zwracane, ale dopiero po zakończeniu inwestycji, czyli na etapie inwestycji deweloper będzie ponosił większe koszty. Z drugiej strony ustawa schronowa dotyczyć będzie głównie budynków na tych najbardziej atrakcyjnych rynkach, gdzie ceny są najwyższe, gdzie ceny gruntów są najwyższe i gdzie istnieje konieczność wręcz budowania garaży w kondygnacjach podziemnych. Budynki poza atrakcyjnymi rynkami, gdzie grunty są tańsze, najczęściej nie mają garaży podziemnych. Parkingi sytuowane są na zewnątrz budynku, bo grunt jest tańszy niż budowa kondygnacji podziemnej. Budowa kondygnacji podziemnej to około 2,5-krotnie więcej niż budowa kondygnacji nadziemnej. Natomiast przy konieczności spełnienia wymogów ustawy schronowej, kiedy kondygnacje podziemne w budynkach, które będą je posiadały, będą musiały być dostosowane do stałego pobytu ludzi, co wiąże się na przykład z koniecznością instalacji wentylacji mechanicznych,
Zgadza się. Sanitarnej.
sanitarnej. Poza tym będą musiały zapobiegać w przypadku uderzenia w budynek, będą musiały zapobiegać zawaleniu na niższych kondygnacjach. W związku z tym będą musiały projekty konstrukcji uwzględniać również obciążenia dynamiczne zwiększone w stosunku do obecnych, czyli konstrukcja będzie solidniejsza, a to wiąże się ze wzrostem kosztów.
Czyli realnie też to będzie wpływało na zwiększenie różnicy między rynkiem wtórnym a pierwotnym. To jest teraz kwestia świadomości uczestnika rynku, czy chce mieszkać w budynku bezpiecznym, energooszczędnym, czy w budynku, który no, tych parametrów nie zapewnia, chociaż jeżeli chodzi o energooszczędność, no to mamy modernizację budynków i te budynki dostosowane są do realnych potrzeb. No ale już tutaj ustawa schronowa nie dotyczy mieszkań, nie dotyczy tak, bezpieczeństwa.
Nie dotyczy komfortu. Ustawa schronowa dotyczy bezpieczeństwa, nie dotyczy komfortu, a to już zdecydowanie mniej na rynku przekłada się na ceny. Zazwyczaj skłonni jesteśmy myśleć o tym, co jest dzisiaj, a nie przewidywać tragiczną przyszłość i zabezpieczać się na wypadek niekorzystnych zbiegów okoliczności, co oczywiście jest bardzo rozsądne i tak powinniśmy robić, ale jednak tak nie robimy.
No ale będzie to powodować, że jednak ten koszt inwestycji będzie większy, co może oczywiście, nie musi, to nam rynek pokaże, powodować wzrosty cen.
Tak.
Na pewno na tym rynku pierwotnym, a też widzimy korelację między rynkiem pierwotnym a wtórnym w dłuższej perspektywie czasu, jeżeli chodzi o podwyżkę cen. To jeżeli powiedzieliśmy już sobie o tych zmianach związanych z warunkami technicznymi, z ustawą schronową, to przejdźmy teraz do planowania przestrzennego, do zmian związanych z zmianą z planów miejscowych, z planem ogólnym. W tym zakresie również czekają nas zmiany, niekoniecznie chyba korzystne dla inwestorów, bo w jakimś stopniu dojdzie do ograniczenia możliwości zabudowy, czyli podaż nowych inwestycji może jednak się zmniejszyć.
To niekoniecznie musi oznaczać zmniejszenie podaży nowej inwestycji, ale pewnego rodzaju wzrost kosztów, jakie będzie musiał ponieść inwestor, w tym przypadku deweloper. No, okazuje się, że gminy też chcą mieć coś z tego, że na ich terenie budowane są mieszkania, że ktoś na tym zarabia i w związku z tym próbują część tych zysków przekierować do kasy gmin. Między innymi ma się to dziać przy pomocy zintegrowanych planów inwestycyjnych, tak zwanych ZPI. Jeżeli deweloper będzie chciał wybudować budynek mieszkalny na gruncie, który nie ma przeznaczenia mieszkaniowego, będzie musiał zawrzeć z gminą tak zwaną umowę urbanizacyjną, w której określone zostaną między innymi obowiązki, jakie inwestor będzie musiał ponieść na rzecz gminy. Gminy coraz rzadziej chcą, żeby to wypełnianie obowiązków polegało na budowie nowego przedszkola, szkoły czy placu zabaw.
Okazuje się, że prawdopodobnie będą chciały jednak otrzymać część mieszkań w takiej inwestycji, przeznaczając je na przykład na mieszkania komunalne. To nie jest coś niespotykanego na świecie, bo bardzo często przy inwestycjach deweloperskich na innych rynkach deweloper, prowadząc inwestycje powyżej jakiejś wielkości, powyżej pewnej ilości lokali, ma obowiązek odsprzedaży gminie części lokali po cenie, po kosztach budowy, po cenie odpowiadającej kosztom budowy. Tak jest na przykład w Irlandii. U nas nie ma żadnego trybu budowania zasobu publicznego, zasobu mieszkań gminnych. To może zostać wykorzystane na przykład w takim celu, ale z drugiej strony jest to koszt dla dewelopera dodatkowy i na pewno będzie starał się również taki koszt przenieść w ceny tych mieszkań, które będzie sprzedawał na warunkach rynkowych. Czyli po zmianie przepisów dotyczących warunków technicznych, jakim muszą odpowiadać budynki i ich usytuowanie. Po zmianie przepisów wprowadzających nowe wymogi i wywołujących wzrost kosztów wynikających z ustawy schronowej, te przepisy związane z planowaniem i zagospodarowaniem przestrzennym, no, co najmniej również nie będą przepisami, które mogłyby powodować spadki cen, a wręcz z większym prawdopodobieństwem będą powodować wzrost tych cen.
Czyli te zmiany legislacyjne z jednej strony będą miały realny wpływ na poprawę warunków środowiskowych, na warunki społeczne, na komfort życia mieszkańców, nawet i na ich bezpieczeństwo. Z drugiej strony mogą przyczynić się do wzrostu cen. To czy w świetle takim, jakim zostało to przedstawione, są jakieś zmiany, które mogą jednak wpłynąć na obniżkę tych cen?
Zgodnie z tym, co dowiadujemy się o nowych projektach legislacyjnych, są dwa projekty, które przedstawiane są jako te, które mają wpłynąć na spadek cen. Jeden z nich dotyczy obowiązku raportowania cen przez deweloperów. To już weszło w życie. Deweloperzy mają obowiązek podawać ceny sprzedanych mieszkań w zasadzie natychmiast po ich sprzedaży. Faktycznie mieliśmy na rynku do czynienia z taką sytuacją, kiedy z jednej strony do negocjacji zasiadał specjalista zawierający 100, 200 transakcji sprzedaży mieszkań rocznie.
i mający pełną informację na temat klienta i na temat tego, jakie ceny obowiązują w jego inwestycji. Z drugiej strony siadała osoba będąca na tym rynku amatorem, najczęściej jedyny albo jeżeli to aktywnie zmieniający pracę człowiek, to być może drugi bądź trzeci raz w życiu kupująca mieszkanie i nie mająca tych informacji. W pewnym zakresie to się zmienia. Amator, ta strona słabsza w negocjacjach, dostała informację, co nie zmienia faktu, że z drugiej strony w dalszym ciągu siedzi profesjonalista, który również posiada pełne informacje dotyczące rynku i transakcji, więc równowaga pomiędzy stronami została nieco wyrównana, ale nie można powiedzieć, że w pełni wyrównana. Takiej pełnej równości nigdy na tym rynku nie będzie.
Ale niewątpliwie przełoży się to na transparentność rynku.
Przełoży się to na transparentność rynku. Nie zakładałbym, że spowoduje jakiś znaczący, zauważalny w ogóle spadek cen.
A ten drugi projekt, bo powiedziałeś o dwóch projektach,
Drugi projekt to tak zwane uwolnienie rejestru cen i wartości. To chyba nie do końca jest uwolnienie tego rejestru cen i wartości, a raczej uwolnienie go od opłat. Zgodnie z tym projektem dostęp do rejestru cen i wartości nieruchomości będzie bezpłatny, czyli ktoś, kto będzie chciał się dowiedzieć, za ile sprzedane były mieszkania w danej inwestycji, sięgnie do rejestru prowadzonego przez starostwo i tam spośród wszystkich transakcji nieruchomości wybierze sobie nieruchomości lokalowych, wybierze sobie te, które go interesują i sprawdzi ich ceny. Problem polega na tym, że te transakcje z rynku pierwotnego, które trafiają do rejestru cen i wartości, po pierwsze wprowadzone zostają tam zazwyczaj w większych miastach z około półrocznym opóźnieniem w stosunku do tego, jak do momentu, kiedy przekazane zostały do rejestru przez notariusza. Po drugie, dotyczą transakcji zazwyczaj zawartych znacznie wcześniej w postaci umowy przedwstępnej, czyli to, czego dowie się osoba, która zaczerpnie informacji z rejestru, to będą informacje o cenach, które ustalone zostały na przykład rok wcześniej.
to głównie w przypadku rynku pierwotnego, bo tutaj rynek wtórny już nie ma tego dysonansu pomiędzy datą transakcji a ewentualnie przedwstępną umową sprzedaży.
Tak, ale na rynku wtórnym nie ma też tak dużej nierównowagi stron transakcji, bo z obydwu Stron do negocjacji przystępują zazwyczaj osoby będące na tym rynku klientami, czy też jednorazowymi jego uczestnikami. Poza tym informacje o cenach ofertowych z rynku wtórnego są bardzo szeroko dostępne. Tutaj nigdy nie było takiego ukrywania cen, z jakim mieliśmy do czynienia w przypadku inwestycji sprzedawanych przez deweloperów, gdzie żeby dowiedzieć się, jaka jest cena mieszkania, musieliśmy do dewelopera zadzwonić, podać mu swoje dane i wyrazić zainteresowanie konkretnym lokalem, a wtedy deweloper mówił nam dopiero, jaka jest oferowana przez niego cena tego lokalu. Na rynku wtórnym sięgamy do ogłoszenia, w którym jeżeli cena nie jest określona, to sięgamy do następnego albo dzwonimy i pytamy, jaka jest cena.
Zgadza się, czyli niewątpliwie te ostatnie dwie zmiany, o których powiedziałeś, Jarku, przełożą się na transparentność i świadomość uczestników rynku.
Tak, ale z drugiej strony nie są to zmiany, które mogłyby w jakiś znaczący sposób wpłynąć na zmianę cen. To są bardzo przydatne, porządkujące rynek zmiany, ale o charakterze właśnie porządkującym, a nie zmieniającym realia rynku.
To tak na koniec, Jarku, perspektywa na najbliższe lata.
Perspektywa: wzrost cen na rynku pierwotnym, spadek cen na rynku wtórnym. Prawdopodobnie wszyscy jeszcze nie jesteśmy świadomi i w pełni gotowi na to, co nastąpi, kiedy zacznie być implementowana do naszego prawa dyrektywa budynkowa, w szczególności w tym zakresie, który odnosi się do wymogów wobec istniejących budynków mieszkalnych.
Jarku, dziękuję Ci za tą rozmowę. Zmian legislacyjnych jest sporo, ale jak widać, nie wszystkie działają w kierunku spadku cen nieruchomości. Jeżeli ten materiał był dla Was wartościowy, zostawcie lajka, zasubskrybujcie kanał, aby być na bieżąco z materiałem, komentujcie, dajcie znać, o czym jeszcze chcielibyście usłyszeć. Do zobaczenia.